Szpala gala.
Kurwa. Uważaj A, chuj.
Smok mija. Smok dorzucił. Nie, nie, no nie wiem, o co tu chodzi, ty.
Cofnął OBS-u, dwóch już tu jest. Siedzi kurwa pod schodami Harry Potter!
Leży.
Leży.
Góra.
Dawaj tego kałacha, no kurwa patrz! Dałem smoła jednego.
Ja idę na bezpaką, ja idę na bezpaką.
Dobra. Ja dorzucam drugiego. No i tak kurwa ten mecz wygląda w moim...
Widział cię, nie?
Wiem.
<laughs> Myślisz, że go widział?
Chyba go nie widział.
Kurwa, myślałem, że się nie widział. Siema, siema, jak wiecie już długo współpracuję z STS-em i dzisiaj wychodzimy z taką ofertą dla nowych graczy, którzy jeszcze nie grali. Zasady są banalnie proste, bo jedyne co musicie zrobić, to przy rejestracji wpisujecie kod innocent i dostajecie za to 30 zł i możecie tym grać od razu. Plus pierwszy depozyt do 1200 zł jest podwajany. I dodatkowo jeszcze, jeżeli wam pierwszy kuponik do 200 zł nie siądzie, to dostajecie zwrot całej kasy. Więc myślę, że warto spróbować i może dołączyć do mojej ekipy mistrzów bukmacherki, jak na przykład Hexa, którzy robią niesamowite kupony. Więc przypominam jeszcze raz, przy rejestracji kod innocent, wszystkie szczegóły macie w opisie filmu. Powodzonka i do zobaczenia.
Najlepsze auto to jest Mercedes GL 450.
<laughs> No, to jest bardzo dobre samochód. Ten jest wyjątkowy akurat.
Zniszczył mi karierę.
<laughs> Taki szybki, że aż polską scenę wyjebał.
Po 17 hitach został.
No, nowy farmer.
Kurwa. Kurwa! O! <laughs> Kurwa, jakbym jeszcze ostatniego dziabnął.
Jest schod, AWP.
Schody AWP.
Dwóch
Śmietniku. Dwóch bez. Save mokeł.
Nie no, czekałem, nie miałem.
Ja zjebałem.
Kurwa, easy fraknie. I oczywiście ammo nie mam.
Dobra, trzeba odpocząć, bo...
Można nie spać.
Ty, ci goście mają kurwa po 15 lat wszyscy, no jak mamy wygrać na takich typów?
Ty no, bo Miraża aplikujemy, nie?
Czekaj kurwa, oni mają chłopie z 5 meczów na HLTV tylko. No, następny. I Jensy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i to jest szósty jego mecz teraz. Skąd takie typy się biorą? Weź mi to wytłumacz, kurwa.
Nie wiem, ale kurwa napierdalam. Ładnie. Dobra, idę stąd kurwa, ze dwóch.
Chuj w pizdę im kurwa, ty. I sobie wygrałem 3000. Podatek zapłacą, to dostaną 20 zł kurwa za wygrany. Zresztą to wygrywamy tego overpassa. Teraz poczute kurwy to, bo jestem pewny, że teraz będą tak grać. Zobaczycie.
Kurwa, aż mi się hełm przydał. Co?
Może do krótkiej. Nic.
Dobra.
Dla niedojebanych mówiłem na streamie.
Hejtuję.
No.
Ty, bo jak ci nie działa, to ja piszę do Pawła Dychy.
To weź na telefonie na necie i sprawdź ty. Czy ci działa Steam. Jak ci nie działa na innym necie, no to nie wiem kurwa, to komputer ci się spierdolił, wypierdolił przez okno.
O Jezu, ale że... O ja!
Dobra, idziemy.
Oni mają pistole, pamiętajcie. Wcześniej kałachy.
Flashuję. Mida. Do okna, lecą pistole.
Laga mam.
Laga mam też.
Nie no, gościa zabijałem.
Nie no, kogoś ma bez
Nie!
Aaaa!
Admin!
Typa w plecy miałem, on mi flagę kradnie. Oddawaj go, Nie.
Nie no.
No match in progress.
No.
Patrz.
Wolt kurwa, nie patrzy.
On szedł pod B.
Jeden chyba A jest po lewej. Chyba, tak mi się wydaje.
A
B patrzy A defensywnie.
I B.
I reszta
Nie no kurwa mać, nie wytrzymam.
No, ten item może być blisko już.
Iż ty kurwa. Jak ja nienawidzę Pewora, no. Tylko mnie wkurwił na sen.
Od noga dwóch.
LK lewo.
Zero.
Dopalam Elkę.
LK się pali, LK się palił.
Uuu, kurwa! Cienką M-ką transfer taki zajebał, nie wierzę.
Sprzedawać.
Poszły dwa razy.
Raz.
Skleiłem.
Gala.
Forest.
Bez i... Powiedz
Co to za flash? Skąd, kurwa?
serwerów. No. No i patrz, i oni mają przewagę, kurwa, bo możemy skończyć na jakimś chujowym u nich. Panuje szwedzki.
No.
No szwedzki, są szwedzki, ty.
Ty, ja...
Ty, on się włączy...
Ty! Coś to było, przyznaj lokalizację serwera.
Co to jest?
Mieć wybrać.
O, na Szwedów, na szwedzkim, ty.
O kurwa, ja mogę wybrać serwer?
Ty, weź.
Co to jest? A, napiszę do admina, spoko.
Ta, na admina.
No co za śmieć.
Nie no, ten gość albo ma szczęście, albo jest kurwa...
Ja odjebałem.
Przez smoga dwóch zabija, no.
Ja to mam szczęścia sporo w sumie ogółem w tym meczu, nie?
8 HP.
15 years old ma na Steamie napisane.
On zawsze z góry patrzył, tak. Z tej drabinki.
B, B, B.
Palili od noga.
Blisko.
Po skaucie dwóch.
Też wysoko.
O, ja nie piknę już, mam zero.
Okej, gdzie to było ty?
Najdzie.
Uciekł, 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 ja próbuję...
Od noga jeden.
Potem.
Ty, oni spalili L.
Zeskoczył ci z P. No kurwa, co to było?
Rzuć smoga na wylot, albo nie, rzuć flash.
Dał smoka. Uwaga, skrót.
Blisko brama.
Kurwa mać!
Nie ma go, on chyba sejwuje. A nie, no ostatnio, kurwa. What the fuck. On ma zero, on jest na strzał, jest imo.
Za
Piątka.
Za piątką.
piątką, za piątką.
Twoje prawo, białe.
Podchodzi ci z prawej twojej.
MTW.
Chodź to kurwa jebana. No teraz to ma kurwa -2, nie?
Tak, dostał flesza od ziomka. Brawo. Ten gość jest...
Gruba paruwo, gdzie ty kurwa skracasz jebana, ty tłusta świnio?
Smok.
A MP9 czy smoga?
On cały czas skraca jebany. Dwóch było B jak coś.
Bo eko jest kurwa.
Ja ślepy. No kurwa, co? Kuchnia.
Widziałeś okno.
Prawo tupnął.
Siemanko.
Kurwa i mówię. Musiał być... No ale nie wie.
Nice.
Aj, zajebiście.
To mogę dać mało za psa.
Draba. No nie no.
Chodź. Tak daję mało.
Kurwa się podrapać musiałem, no.